Wyniki wyborów są już znane, polityka jest brutalna. Do wejścia do Senatu zabrakło mi trzystu jeden głosów. Zdecydowanie wygrałem w Legnicy, wygrałem w Głogowie, przegrałem w powiecie lubińskim i w Polkowickim. Myślę, że to nie tyle ja przegrałem, co przegrała Platforma Obywatelska. W takim sensie, że te dwa powiaty okazały się tak mocno spolaryzowane, tak jakby niechętne do oferty, propozycji Platformy, że tu była jakby walka polityczna, ideologiczna. Tu jakby moje osobiste zasługi, jakby granie wizerunkiem osobistym nie odgra-, znaczy nie, nie przebiło się. Nie muszę Państwu tego tłumaczyć, jakby to jest znana sprawa i jakby te napięcia i, i ideologiczne i, i niechęć do Platformy jest tu poważna. Nie zrównoważyłem tej niechęci swoimi jakby osobistymi działaniami. Tak wyszło, tak się stało. Szanuję ten wynik, choć oczywiście jest mi mocno przykro z tego powodu, bo jakby ta różnica jest właściwie na poziomie błędu statystycznego, to jest zero przecinek dwa procent. Do ostatniej chwili ważyły się, ważyły się te, te, te wyniki. Jednakże prawie czterdzieści pięć tysięcy ludzi na mnie zagłosowało. To jest potężny kapitał społeczny, to jest potężny kapitał ludzki i nie chcę tego kapitału zmarnować. Mówiłem wiele razy w kampanii, że nie startuję dla polityki, nie startuję dla kariery, startuję dla załatwiania lokalnych spraw, dla konkretnych działań na rzecz lokalnych społeczności. I pomyślałem sobie jakby w gronie moich współpracowników przedwczoraj, że założę fundację. Fundację Jacka Głomba Naprawiacze Świata, która będzie moim narzędziem do lobbowania, do działania na rzecz lokalnych społeczności. Do jakby takim narzędziem, znaczy podobnym narzędziem, może nie takim, podobnym narzędziem, jakim, jakim miało być moja, moje uczestnictwo w Senacie. To znaczy narzędziem do pomocy załatwiania lokalnych, konkretnych y, spraw. Y, y, mam już jakby dwie takie sprawy na uwadze, obie w jakimś sensie dotyczą Lubina. Pierwsza rzecz to jest to, o czym Państwu już sygnalizowałem, a co chciałbym rozszerzyć, czyli aktywność y, działań artystyczno-kulturalnych w Szybie Bolesław, czyli w, w siedzibie Towarzystwa y, Miłośników Ziemi Lubińskiej. Chciałbym niedługo już zrobić takie spotkanie ze, z ludźmi z Lubina, ze stowarzyszeniami, organizacjami pozarządowymi na temat ich aktywności w tej przestrzeni. Teatr byłby takim, teatr i fundacja moja byłyby takim jakby kreatorem tego miejsca, czyli nie wiem, administratorem artystycznym tego, tego, tego miejsca. Myślę, że to byłaby bardzo ciekawa rzecz. W Lubinie nie ma takiego miejsca.
multikulturalnego i myślę, że, że to mogłoby dobrze służyć właśnie lokalnej społeczności Lubina. I druga sprawa to jest Forum Wolnych Mediów lokalnych, oczywiście adresowane nie tylko do Lubina, aczkolwiek moje zdanie na temat uzależnienia części mediów lubińskich od pana prezydenta Raczyńskiego, czyli niejasnych powiązań między samorządem a mediami, państwo dobrze znacie. Myślę, że ten problem jest szerszy, że ten problem dotyka mediów w całej, w całej Polsce i myślę, że Lubin albo Legnica, to jeszcze byśmy zobaczyli, byłby dobrym miejscem do tego, żeby o tym, o tym pogadać. O tym nigdy mało rozmowy. Jest bardzo dużo lokalnych mediów teraz w Polsce. Bardzo częste są niestety powiązania tych mediów z samorządami, finansowanie, zależność i tak dalej, więc myślę, że to są rzeczy bardzo ważne, to znaczy to są rzeczy, o których, o których trzeba gadać i pomysł takiego forum mieliśmy już od dawna i myślę, że moja fundacja w tym momencie będzie bardzo dobrym, dobrym miejscem do tego, żeby o tym, żeby o tym dy, dy, dyskutować. Dla mnie jest ważne, żeby wyzyskać kapitał społeczny ludzi, których, którzy na mnie głosowali. Spotkałem w tej kampanii wielu fantastycznych ludzi. Spotkałem także wiele nierozwiązanych spraw, wielu młodych ludzi zaangażowanych społecznie. To jest pewna wartość i nie chciałbym tej wartości po prostu zmarnować. Czy macie Państwo jakieś pytania? Ja bym chciał się jeszcze odnieść do tego sondażu, który się pojawił przed, przed wyborami. Jeszcze raz powiedzieć, że jakby nie grajmy w przyszłości takimi fałszywymi danymi. No przecież wyniki wyborów w żadnym momencie nie potwierdzają tego sondażu. To jest nieuczciwe. To jest jakby niezgodne z jakimikolwiek zasadami gry i myślę, że ludzie, którzy ten sondaż wymyślili, którzy go upublicznili w tak potężnej ilości, powinni sobie teraz jakby odpowiedzieć na to pytanie, czy to było uczciwe, a, a tak naprawdę powinni zostać rozliczeni właśnie przez państwa, przez media tutejsze. To znaczy ten sondaż się pojawił w tym mieście, w gazecie wychodzącej w tym mieście i powinniście moim zdaniem zadać pytania kreatorom tego sondażu, skąd taka dramatyczna różnica między wynikami wyborów a, a, a wynikami w tym sondażu, bo ten sondaż miał moim zdaniem na celu tylko jedno: zamieszać w głowie mieszkańcom Lubina.